Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Dzisiaj zrobimy czary mary, czyli powróżymy z kart i zrobimy magię. Magię o Fame M M A. Karty są trochę pomieszane. I teraz tak. Tasujemy. Gural, oglądaj. Czy Gural kiedykolwiek zawalczy w Fame M M A? Pierwsza karta, druga i trzecia. Gural, czy kiedykolwiek zawalczysz w Fame M M A? Pierwsza karta, druga karta i trzecia karta.